Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o naszych przygotowaniach do projektu NowyŁad. To jest ogromna zmiana w ustawodawstwie. Weszła dosyć późno, ale już prezydent podpisał. Czas się brać bardzo mocno do roboty. Proszę Państwa, na początku 2020 roku nastąpiły bardzo duże zmiany w ustawie o zryczałtowanym podatku dochodowym. To jest jedna z form opodatkowania działalności gospodarczych. Ta zmiana polegała na tym, że limit do opodatkowania podatkiem zryczałtowanym wzrósł do 2 milionów euro. Był 250 tysięcy euro, czyli blisko dziesięciokrotnie. I druga rzecz, tam doszło bardzo dużo, bardzo dużo branży, bardzo dużo PKD, które mogą być opodatkowane zryczałtowanym podatkiem dochodowym. I teraz, jeżeli Państwo teraz się tym zajmiecie, a macie czas do początku roku, konkretnie do 20 lutego, chyba że tam nie będzie dochodów, to nieistotne, ale jeśli się Państwo teraz tym zajmiecie i teraz przeliczycie, ile podatków byście Państwo płacili, będąc na liniowym, czy na skali, czy też będąc na ryczałcie, dodając jeszcze te nowe obciążenia, które są związane z odliczeniem lub nieodliczeniem składki zdrowotnej, to taką tabelkę każdy z Was musi zrobić. Bo jeżeli na przykład do tej pory płaciliście Państwo 19% podatku od zysku, a mieliście bardzo mało kosztów, a teraz będziecie mieli płacić na przykład 8,5% od przychodu, to może się okazać, że po dokonaniu zmiany z podatku liniowego na ryczałt, razem z tą składką zdrowotną, która nie jest podatkiem, ale jest składką, to może się okazać, że wcale nie będzie drożej. Musicie Państwo policzyć, ile podatku zapłacilibyście na liniowym, ile na ryczałcie. Musicie wziąć kalkulator, który jest u nas dostępny na stronach szkoleniowych i przeliczyć, co się Państwu opłaca. Jeśli macie wątpliwości, skontaktujcie się, <clears throat> jak to się mówi, z lekarzem lub farmaceutą, czyli z doradcą podatkowym. Przeliczcie to, bo bardzo dużo pieniędzy może Państwu w przyszłym roku uciec. Niestety w Polsce mamy takie prawo, że wybór formy opodatkowania robi się na początku roku, a nie na koniec. Ja proponowałem nawet jeszcze przed wprowadzeniem tej ustawy, żeby skarbówka na koniec roku dawała nam możliwość jeszcze korekty naszego wyboru, no ale niestety to przeszło bez echa, nie przyjęło się. Widocznie mam za małą oglądalność. Proszę Państwa, zachęcam przeliczyć podatki i wybrać dobrą formę opodatkowania na 2022 rok. A gdybyście potrzebowali pomocy, do zobaczenia.